Pełną wersję audiobooka znajdziesz na świat książki kropka p l. Wydawnictwo Bellona zaprasza do wysłuchania audiobooka pod tytułem Grom nie wraca z fiordów. Autor Zbigniew Damski. Czyta Jacek Jońca. Nagrania Audiotales. Szczęknęły rygle i w otwarty właz chlusnęła oślepiająca jasność poranka. Mrużąc nawykłe do mizernego światła żarówek oczy, tłoczyli się w ciasnym przejściu i wysypywali na pokład prosto w ostrą, niemal mroźną świeżość czystego jak kryształ powietrza. Zachłystywali się nim prawie, po zaduchu okrętowych pomieszczeń aż zapierało dech. Otrząsali się w rześkim chłodzie z resztek niedługiego snu. Maj, psia krew, o tej porze w kraju! Umilkły nagle, jak nożem ucięte zwykłe poranne pogwarki, a i ten, który rzucił tę uwagę, urwał zdanie w połowie, jakby speszony własną śmiałością. Kraj. Toć w każdej godzinie ostatnich długich ośmiu miesięcy nie myślą przecież o niczym innym, tylko o nim, o swoich domach i bliskich, pozostawionych w ogniu wojny o tysiące mil stąd, od tego chłodnego, obcego kraju, dokąd rzuciły ich rozkazy i wojenne losy. Ileż to razy każdy z nich wracał wspomnieniami do tamtych jak już odległych, a wciąż przecież najbliższych stron, ludzi i spraw. Ile to mówili o nich podczas pierwszych miesięcy na obczyźnie, póki nie wciągnął ich w swe tryby kierat rozpalającej się w świecie wojny i nie sprawił, że zamknęli te myśli i uczucia w sobie głębiej gdzieś, stawiając na pierwszym miejscu potrzebę wypełniania w walce swoich marynarskich obowiązków. Więc po co tak nieopatrznie i niepotrzebnie urażać ledwo zabliźnione rany? Rozchodzili się w milczeniu na swoje stanowiska. Za kilka minut ósma. Trzeba zmienić tych, którzy od czwartej pełnią świtówkę. Wiadomo, z jaką niecierpliwością czeka się w taki ziąb na zmianę, na rozprostowanie kości w ciepłym pomieszczeniu i gorące śniadanie. Z wprawą nabytą przez lata służby mat Paweł Górski pokonał strome schodnie i znalazł się na pomoście bojowym. Miał tu dziś pełnić obowiązki obserwatora celów, a w razie alarmu przeciwlotniczego, celowniczego przy ustawionym na skrzydle pomostu N K M-ie. Szybko odprawił zziębniętego artylerzystę, obrócił kilka razy swego Hotchkissa, omiatając podwójnymi, sprzężonymi lufami bezchmurny błękit nieba i dopiero potem rozejrzał się dokoła.
Widok, jaki miał przed oczyma, za każdym razem od nowa budził w nim zachwyt i zdumienie, choć przecież już od kilkunastu dni przemierzał wody tej baśniowej krainy. Urzekające, nierealne wprost w swej zimowej urodzie piękno norweskich fiordów sprawiało, że człowiek czuł się tu jak przeniesiony nagle do zupełnie innego świata, dziwnego i niepodobnego do innych stron. Tajemniczego, surowego, wypełnionego kościelną niemal ciszą i powagą, w której, zda się, nie powinno być miejsca dla huku wojny. Oto przed dziobem okrętu otwiera się skalista gardziel. To fiord Rombaken. Jakaś nieznana siła głęboko rozcięła w tym miejscu wyniosłe pasmo górskie i wypełniła wąwóz lustrem wody, olśniącej i ciemnej zarazem powierzchni, bez jednej zmarszczki i niespotykanej gdzie indziej barwie płynnego srebra lub rtęci. Prosto z wody wyrastają pionowe prawie, u wlotu gardzieli niższe i obłe, jak grzbiety jakichś przedpotopowych zwierząt, skalne ściany. W głębi lądu wypiętrzające się narastającymi garbami, aż po odległe, skrzące się w słońcu korony zębatych szczytów. Wszystko to spowite jest bielą śniegu i nakryte wysoką kopułą błękitu. No, przed wojną to by cię, bracie, nie stać było na taką wycieczkę. Głos sygnalisty sprowadza Mata Górskiego do rzeczywistości. Wycieczka. Przecież właśnie tam, wśród śniegu i skał tego baśniowego lądu, przyczaił się wróg, za którym grzbietem czy załomem skalnym tkwią dzisiaj jego działa. Zresztą ląd jest blisko, bardzo nawet blisko od prawej burty okrętu. O R P Grom leży w bezruchu na wodzie, niespełna milę od brzegu i nie trzeba nawet lornetki, aby policzyć rozsypane na stromym zboczu domki Waswik, przedmieścia Narwiku. Samo miasto ukryte jest częściowo za wzniesieniem, ale tę wyższą jego część, która wspina się amfiteatralnie po stoku, widać stąd dokładnie. W szkłach lornetki pudełka domów rosną niepokojąco, patrząc rzędami okien. Jeżeli my, myśli Mat Górski, widzimy ich tak wyraźnie, to przecież stamtąd mają nas jak na dłoni. Jeszcze rzut oka przez dziób. Wejście do fiordu Rombaken nie jest szerokie, a dalej nawet przewęża się tak, że obydwa brzegi dzieli od siebie niewiele więcej niż mila. Cypel tego północnego, widoczny z lewej strony przed dziobem, jest bardziej oddalony, a przez to i mniej jakby ważny. Zasadniczy cel kryje się na bliskim, południowym brzegu fiordu. Tędy przecież samym skrajem stromego wybrzeża biegnie wycięta w zboczach góry i poprowadzona w wielu miejscach tunelami linia kolejowa, która wiedzie do położonego na narwickim cyplu miasta i portu.
To jedyna dziś droga zaopatrzenia dla niemieckiego garnizonu w Narwiku i dlatego trzeba ją przeciąć, sparaliżować, uniemożliwić na niej wszelki ruch. Jedynie za rufą okrętu rozciąga się widok milszy dla marynarskiego oka. Spory szmat szerzej otwartych wód tam, gdzie Ofotfjord łączy się z fiordem Herjangs. Rysują się zresztą na nich sylwetki jakichś okrętów, ale Mat Górski jest pewny, że tutaj mogą być tylko swoi. To krążownik Aurora, podpowiada sygnalista, i niszczyciele Beduin i Enterprise, a ten trzeci tam najdalej to chyba będzie Faulknor. Idą tu w naszą stronę, ale bardzo wolno. Na pomoście Groma trwała poranna krzątanina, wzmożona jeszcze obecnością dowódcy i oficerów, więc Górski wycofał się na skrzydło prawej burty, w kąt obok swego Hotchkissa. Widział stąd brzeg aż po cypel osiedla Lalewik i całą rufową część okrętu. Najbliżej tuż za podstawą masztu i kominem tkwiła na swoich stanowiskach obsada czterdziestomilimetrowego przeciwlotniczego Boforsa. Zabawnie wyglądały z góry krótkie, pękate postacie marynarzy, zniekształcone przez grubą warstwę odzieży i pasy ratunkowe, w dodatku nakryte grzybkami płaskich hełmów. Dojrzał jeszcze pod jednym z nich twarz Antosia Białeckiego, ale szybko odwrócił wzrok ku brzegowi. Przecież po to go tu postawiono. Kilkanaście minut po ósmej ustała wszelka krzątanina i pokład zamarł w spokojnym, lecz czujnym bezruchu. W głębi okrętu huczały agregaty, ludzie przełykali ostatnie kęsy śniadania, ale na zewnątrz tylko monotonny szum wentylatorów mącił ciszę. Grom nadal zresztą stał w dryfie i nawet na pomoście nic nie wróżyło przygotowań do alarmu manewrowego. To był krótki jak mgnienie oka moment, kiedy Górskiemu wydało się, że w ciszę wplótł się nagle jakiś odległy, choć znany dźwięk. Nim zdążył rzucić do oczu lornetkę i podnieść ją ku górze, już rozległ się okrzyk. Samoloty! Górski dostrzegł je w tej samej chwili, kiedy rozjazgotały się sygnały alarmu przeciwlotniczego. Dwa H sto jedenaście wychynęły zza wysokiego pasma gór i szły po bezchmurnym niebie. Wysokość trzy tysiące. Kiedy obracał na nie lufy swego N K M-u, spostrzegł jeszcze kątem oka oba ryjki Boforsa, które zamiotły niebo półokręgiem i skierowały się w tę samą stronę. Potem zostały już tylko kreski samolotów na błękicie, wpisane w celowniki i napięte oczekiwanie na komendę ognia.
Były jeszcze i za wysoko, i za daleko. Szły zresztą nie wprost na okręt, ale jakoś z boku, tak jakby mierzyły raczej w nadchodzące z głębi fiordu Herrjanks okręty angielskiego zespołu. W każdej chwili mogły jednak zrobić zwrot, więc zawiśli na nich wzrokiem. I wtedy, kiedy oba samoloty przykuły całą ich uwagę, zelektryzował wszystkich na pomoście rozpaczliwy okrzyk sygnalisty. Jest! Jest trzeci! Wypatrzyli. Wysoko, znacznie wyżej niż tamta dwójka, ale już wprost nad okrętem tkwił na niebie dwusilnikowy Ju osiemdziesiąt osiem. Wysokość pięć tysięcy czterysta. Rzucił bomby. Potem był już tylko ogłuszający huk i potężne targnięcie, które wyrwało Górskiemu pokład spod nóg. Padając, dostrzegł jeszcze wysoki słup dymu i pary, a później toczył się bezwładnie rzucany przechyłami, usiłując prawie podświadomie uchwycić się czegokolwiek. Kiedy dźwignął się wreszcie, spostrzegł, że pokład pomostu nachylony jest pod jakimś nienaturalnym kątem. Omroczony umysł rejestrował tylko urywki obrazów. Ktoś poruszał się obok niego, widział twarze z rozwartymi jak do krzyku ustami, ale nie słyszał nic. Czuł tylko, jak oparcie pod stopami wciąż się przechyla i wreszcie z mroków wyłoniła się jedna myśl. To już koniec. Wtedy świat wokół niego powrócił do dawnych kształtów i ożył dźwiękiem. Zobaczył dowódcę, który wychylony za osłonę pomostu bojowego wołał donośnym, lecz spokojnym głosem. Okręt tonie! Skakać za burtę! Ktoś inny krzyczał tuż obok niego. Pas dla dowódcy! Pas! Zsuwali się z góry z pomostu, czepiając się przechylonych schodni na pogrążony już częściowo w wodzie pokład. W gryzącej chmurze dymu i płomieni Górski dostrzegł jeszcze, że okręt jest w środku niemal przełamany na pół, a rufowa oderwana od reszty część przekręca się osobno na bok, na burtę. Potem wypuścił z dłoni ostatni szczebel trapu i po pochyłych, oślizłych blachach pokładu stoczył się do wody. Artylerzysta z obsady Boforsa, Antoni Białecki, dojrzał obłe kształty bomb tuż niemal nad sobą. Obraz ten zarejestrował w pamięci ostro jak zatrzymaną nagle na ekranie klatkę filmową, a potem jakaś straszliwa siła zdmuchnęła go z siodełka i wyrzuciła w powietrze. Mignął mu na moment przed oczami skrawek pokładu, po którym biegł okrętowy rusznikarz, bosman Józef Łuszczewski. Dostrzegł jeszcze, jak tamten padał, niekształtny tobuł bez głowy, póki sam nie runął ciężko z wysoka do lodowatej wody.
Pas wyrzucił go na powierzchnię, krztuszącego się, zupełnie ogłuszonego. Początkowo nie widział prawie nic. Szamotał się rozpaczliwie, płynąc czas jakiś na oślep, póki instynkt nie podpowiedział mu. Na okręt, z powrotem na okręt, tam przecież ratunek. Obracał się w wodzie, aż wreszcie dojrzał to, co przed kilkoma minutami było jeszcze wielkim, mocnym okrętem, jego domem. Nie docierał do niego żaden dźwięk, a straszliwy ból w głowie i w uszach kazał domyślać się, że popękały mu chyba bębenki i sprawiał, że widział wszystko jak na niemym, rozmazanym obrazie w starym kinie. Oto tam, gdzie spodziewał się znaleźć dobrze znane kształty, zobaczył dwa osobne, rozdzielone słupem dymu i pary stalowe rumowiska. Poruszały się one i przechylały ku sobie jakimś pokrętnym, spowolnionym ruchem, a wreszcie to, co przedtem było dziobem i rufą, zetknęło się, zwarło w pionowym położeniu jak szczęki ogromnych nożyc i osunęło w głębinę, pozostawiając zawieszone nad wodą kłęby brudno-szarych dymów. A wszystko stało się tak szybko, że przez skołataną głowę artylerzysty Antoniego Białeckiego przemknęła jedna tylko myśl. To przecież był nasz najpiękniejszy. Pełną wersję audiobooka znajdziesz na świat książki kropka p l.